Miasto i gmina Strzegom położone jest w województwie dolnośląskim w powiecie świdnickim. Zajmuje powierzchnię 144,6 km2 i ma prawie 10 tysięcy mieszkańców. Słynie z bogatych złóż granitu, jaki sprzedawany jest na cały świat. Nikogo więc nie dziwi, że przy wsparciu samorządu co roku organizowane jest Strzegomskie Biennale Rzeźby w Granicie, którego efekty podziwiać można spacerując wzdłuż Alei Wojska Polskiego. Inna, dużo starsza atrakcja, także kamienna, górująca nad miastem, to XV-wieczna bazylika, a także najdłuższe na Dolnym Śląsku, mające prawie kilometr długości, betonowe estakady kolejowe. Turystów przyciąga także to, co jest piękne w centrum – budowle obronne związane z historią Strzegomia. Za prawie 5 milionów złotych odnowiono ostatnio miejskie mury, które doskonale wkomponowują się w zrewitalizowane w ramach projektu parki i alejki. Z kolei z myślą o najmłodszych mieszkańcach Strzegomia wybudowano bezpieczne place zabaw z urządzeniami sensorycznymi. A że dzieci jest coraz więcej, władze samorządowe na czele z burmistrzem Zbigniewem Suchytą stale inwestują w edukację. Szkoły i przedszkola są na najwyższym poziomie. W mieście funkcjonują też dwa żłobki. Kolejnym ważnym elementem rozwoju jest kultura. Od lat w Strzegomskim Centrum dla mieszkańców dostępna jest nowoczesna sala kinowo-estradowa, na której odbywają się konferencje, spektakle teatralne, projekcje filmowe i liczne koncerty, między innymi podczas dorocznego Międzynarodowego Festiwalu Folkloru, który na stałe wpisał się już w letni krajobraz Dolnego Śląska. Podobnie jak spotkania Fortepian w Kamieniołomie, w których swoje umiejętności prezentują melomani, światowej sławy pianiści, nagradzani na najważniejszych konkursach. Jest też okraszone koncertami Święto Granitu Strzegomskiego, dożynki i koncerty bożonarodzeniowe. Centrum stale rozwija też ideę pracy z dziećmi i młodzieżą w licznych pracowniach artystycznych. Organizowane są także spotkania z seniorami, a położona w samym środku Strzegomia Izba Tradycji przypomina o losach miasta i położonych wokół pałacach, z których pamiątki tam zgromadzono. Strzegom może także pochwalić się doskonałą infrastrukturą sportową. Miasto ma do dyspozycji stadion z bieżnią lekkoatletyczną, boiska treningowe, korty i krytą pływalnię. Ale największym osiągnięciem i promocją gminy są międzynarodowe zawody jeździeckie o Mistrzostwo Polski czy Puchar Europy, które latem odbywają się na terenach Ośrodka Jeździeckiego Stragona w Morawach. Na kilku hektarach wokół historycznych zabudowań powstało prawdziwe światowe centrum zawodów konnych, zaliczanych do najważniejszych w kalendarzu Międzynarodowej Federacji Jeździeckiej. Strzegom, Wzorowa Gmina 2023.